Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Ja nazywam się Julianna, a dzisiaj opowiem Wam trochę o romantyzowaniu życia. Dokładnie co to jest, jak to robić i dlaczego warto to robić. Jakby ktoś się mnie spytał ogólnie, co to jest romantyzowanie życia, powiedziałabym, że jest to patrzenie na świat bardziej optymistycznie, cieszenie się z małych chwil, z małych gestów od ludzi, docenianie tego, co się ma. I właśnie jak tak w głowie sobie zbierałam informacje o tym romantyzowaniu życia, jak tak sobie w głowie ustalałam, co będę mówić w tym odcinku, znalazłam w internecie artykuł, który bardzo dotyczy romantyzowania życia, ale stoi pod inną nazwą. Szczęście w stylu
Poprawna wymowa to hygge.
Pisze się hygge. To jedno słowo jest odpowiedzią na pytanie, jak żyć, a dokładnie jak żyć, żeby być szczęśliwym. Choć idea narodziła się dwieście lat temu w Danii, to właśnie teraz zyskuje największą popularność, a poradniki na ten temat pojawiają się jak grzyby po deszczu. No jestem, można powiedzieć, tym poradnikiem, chociaż naz- nazwałam to romantyzowaniem życia, bo takie określenie jest teraz popularne. No ale jak Wam za chwilę przeczytam, to, to właśnie hygge, hygge, bardzo, ma bardzo duży związek z romantyzowaniem życia. Co to właściwie jest hygge? Nie ma prostego wytłumaczenia tego określenia. Jest to filozofia życia, alternatywa dla ciągłego pośpiechu i pogoni za sukcesem. To sztuka tworzenia przyjaznej atmosfery, która sprzyja cieszeniu się małymi przyjemnościami. Jest to poczucie przytulności i radości z otaczania się dobrymi ludźmi i przedmiotami. Dowody naukowe wskazują, że wprowadzenie w życie kilku skandynawskich wskazówek może mieć zbawienny wpływ na nasze zdrowie. Życie zgodne z hygge sprawi, że będziesz szczęśliwszy, zdrowszy i szczuplejszy. To był właśnie cytat z tego artykułu. No właśnie, wyniki badań potwierdzają, że spędzanie czasu w parku lub lesie obniżają poziom stresu, zwiększają energię, poprawiają samoocenę i sprawia, że człowiek mniej się złości. Yy, czyli cieszenie się w swoim własnym towarzystwie, docenianie siebie. To właśnie głosi hygge. Yy, nie do końca tutaj będę Wam mówiła o tej metodzie, dlatego nie wszystko, co tutaj jest napisane w tym artykule, yy, jest dosłownie zgodne z romantyzowaniem życia. No ale właśnie romantyzowanie życia jest to cieszenie się własną obecnością. O, jaka brzydka pogoda, wolałam jak było lato, teraz jest brzydko i zimno i muszę siedzieć w domu. A z drugiej strony można spojrzeć na to tak, jak jest pięknie, piję sobie herbatę, za oknem jest zimno, u mnie jest ciepło i patrzę, jak ten świat się zmienia na inną porę roku, jest po prostu pięknie. No, wszystko zależy od punktu widzenia. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I tak dosłownie można romantyzować każdą chwilę. Czy uczenie się, chodzenie do szkoły, właśnie romantyzowanie brzydkiej pogody, chociażby właśnie na to, co Wam powiedziałam. I naprawdę zgodzę się z tym, że, że, że nauka z romantyzowaniem życia wychodzi o wiele lepiej. Picie sobie herbaty, słuchanie na słuchawkach odprężającej muzyki, choć po prostu taką, jaką lubicie. Uczycie się, uczycie się słówek i nie uczycie się dlatego, żeby, żeby umieć zdać i zapomnieć, tylko uczycie się dlatego, że Fajnie by było to wiedzieć i uczycie się, pamiętajcie, dla Was. Może niekoniecznie zawsze uczycie się z przyjemności, ale musimy się nauczyć czerpać jakąkolwiek z tego przyjemność, że przyswoiliśmy by jakąś wiedzę, a jak już to zrobimy, to po prostu bądźmy z siebie dumni, yy, bo zrobiliśmy coś dużego. Czerp radość z ruchu. Zgodnie, zgodnie z Hagi, ćwiczenia fizy- fizyczne to przyjemność, a nie udręka. Ćwi- ćwiczenia fizyczne, ćwiczenia psychiczne to nie udręka, tylko przyjemność. E, Szczególnie te wykonane w grupie. Chcemy się uczyć i jak może nie zawsze będzie to, to proste, to spróbujmy właśnie tak na to patrzeć. W ogóle to i tak był inny odcinek na moim kanale, bo zazwyczaj nagrywam jakieś D I Y, no i ogólnie tematy z tym związane. Ten był inny, dajcie znać, czy taki wymiar Wam się podoba. Napiszcie jakiś taktyczny komentarz dla zasięgu. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!